Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sytyk oraz Pajter.
No siema, siema.
Tak więc witamy Was w naszym drugim minecraftowym filmiku. Jak widzicie, dużo się tu nie zmieniło. Jest praktycznie tak jak było pod koniec ostatniego odcinka. Tak więc przedstawimy Wam, co się zmieniło do tej pory. Jak widzicie, tutaj przybył nam magazyn drewna, koble, zbieraliśmy i tak dalej.
Pokazałeś nasze surowce, nasze bogactwa.
Ta pokazałem.
Ja tutaj chciałem w ogóle zaznaczyć, że gdyby nie ja, to tego odcinka by nie było.
Tak, właśnie. Pajter mnie nakusił, by nagrać ten odcinek, ponieważ ja sobie budowałem tą spiżarnię, albo jak to Pajter powiedział na ostatnim naszym failu, spichlerz, z którego się śmiałem <laughs> 10 minut.
Spichle. <laughs>
Tak.
Dobra, pokaż, to nie, to może pokaż, jakie ty ładne schody zrobiłeś.
<laughs> Tadam.
No, ale piękne schodki. No nic, tylko pozazdrościć.
Dobra, nie powiemy, że to ja zrobiłem, bo wstyd w kraju.
No, tajemnica.
Dobra. Jeszcze Pajter chciałbym się pochwalić swoją wypasioną kopalnią. Prowadź macho.
A więc, dzień dobry. Tutaj proszę Państwa, zapraszam, zapraszam, można wejść.
A gdzie dywan? Chcę wytrzeć buty.
Ej.
Dobra, wytarłem. Zejście metodą zwykłą, tak powiadacie?
Znaczy to proszę tam, zejście metodą zwykłą opiera się na tym, że po prostu no, trzeba się kulać na sam dół takimi schodkami, co jest bardzo uciążliwe.
S. Dobra, nie schodzę na dół, bo nie wiadomo ile to ma kratek w dół.
40.
<laughs> No to byśmy wchodzili 10 minut całego odcinka.
No chodź tu, ja się chcę tu pochwalić moją kopalnią, ty uciekł.
No to chwal się, chwal się, chwal się, no. Zamknij drzwi, bo przeciąg.
No. A ogólnie, bo ja pomyślałem, metoda zwykła to była z myślą dla ludzi, którzy po prostu
Są motyli.
chcą trochę schudnąć, tak jak ja na przykładowo. I tutaj to w ogóle to ja teraz tu zafundowałem ludziom rozrywkę, to jest fitness klub, zejście do kopalni, bo tutaj...
No jak to jest metoda zwykła, to gdzie jest ta ekspresowa?
A, no i teraz oczywiście metoda zwykła jest dla ludzi, którzy chcą do fitness klubu schudnąć. A dla takich VIP-ów jak ja albo Sytyk, to tutaj już sobie zaplanowałem, no gdzie mi z tymi grzybami, grzybowy nie,
Zasadzę ci papieżaki.
gdzie mi z tymi muchomorami?
No dobra, no to gdzie?
A tutaj sobie już zrobiłem takie obramowanie dla metody błyskawicznej, to czyli dla mnie, bo ja jestem śmierdzącym leniem.
Mhm.
Będzie to działać na zasadzie takiej, że po prostu na pewno znany wam system windy, który się opiera, że po prostu skacze się w dół, tam jest woda, która
Zuję.
amortyzuje upadek. Kurwa, ale fake, dobra. Która ten upadek amortyzuje. No i tam, no aż się dojdzie na sam koniec, dziękuję, dobranoc.
No się rozgadał, dobra. No jeszcze jest noc, poczekamy na dzień.
Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jeszcze chcę tutaj taką niespodziankę dla was. No chociaż tu z tą kamerą.
Gdzie mi z tą gitarą? No słucham cię.
Taka będzie niespodzianka. I tutaj chcę wszystko zrobić ładnie, przejrzyście ze szkła.
No.
Plus jakiś tam bonus, ale to w następnym odcineczku, w drugiej części tego odcinka. Będziecie widzieć, co tu poczynialiśmy. No, a na razie oddaję głos Sytykowi.
To ja cię wspomogę jednym sandem. <laughs>
Dziękuję, będę mieć jedno szkło więcej. Ja to już lecę przetopić.
No dobra, no to przytapiaj. Masz węgiel? Masz, no to ci też tu dam trochę węgla, bo ostatnio nazbierałem, dobra. I czemu musi być dalej ciemno? Głupie. Nie słońce, księżyc. Dobra, zamknę drzwi, bo na te schody aż przykro patrzeć.
No ogólnie na razie ja mam takie plany, że po prostu ja nie wiem, co teraz będzie Sytyk robić, ale ja potrzebuję bardzo dużo sandu, znaczy piasku i ja teraz będę cały czas wydobywał piasek. To na razie to jest moja przyszłość. A ty co planujesz robić, mężczyzno?
Ja planuję i także ci sugeruję, by zmienić miejsce zamieszkania, że tak to ujmę, ponieważ tu jest trochę lipa. Bo nie możemy ciągle mieszkać w takiej ruderze ze spichlerzem.
No ale...
<laughs>
No ale to jest tylko przejściowy okres. Jeśli się wzbogacimy, to ja już powiedziałem, że wyruszymy w świat i będzie super.
No.
Ale na razie musimy tu być trochę. A nie martw się, upiększymy ten domek. Patrz, ja nawet już zrobię coś ładnego. Wykopałem sobie jedną tą dziurkę i jest ładniej, od razu.
No, rzeczywiście, rzeczywiście.
Tak więc, jak za chwilę zrobi się jasno, wyjdę z siebie i stanę obok.
Kurczę, ale tam jest... <laughs> Nie, ja w ogóle chciałem zwrócić uwagę, jak się zrobi jasno, to może przejdziemy się po mapce i pokażemy, jaką mamy piękną mapę, bo naprawdę mapa, która się wygenerowała nam, jest po prostu cud, cud malina, nic ino ją liza.
Jak widzicie, w domku nam trochę przybyło, a na zewnątrz ubyło. Chodzi mi o drzewa.
W ogóle zobacz, jakie my mamy epickie drzewo nad domkiem.
Tak.
To się nie może zmarnować. Ej, drzwi zostawiłeś otwarte, jeszcze przyjdzie jakiś złodziej i nas obrabuje.
Tak, okradnie nas kobla, dirta. Ej, patrz, brązowa krowa.
Ja wiem, kto może nas obrabować. Herobrine.
Patrz, brązowa krowa. <laughs>
Da chcę chodź. Je, zabiłem ją, zabiłem.
Ej, a nie zauważyłeś, że powiedziałem krowa, a nie owca.
Jaki fel. To była owca, a nie krowa.
<laughs> A nie zwróciliśmy nawet uwagi. O, stary, widziałeś to?
No bo ja byłem za bardzo przejęty owcą.
A gdzie jesteś?
Ja kopię ula.
<laughs> A, w każdym razie...
<laughs>
Chodź tu. No i pięknie. No i pajter, pajter, zawsze musisz...
No, jest.
O, co to było? No to tak.
Brzoza. Ej, węgiel! Ej, węgiel, węgiel!
O, węgiel, węgiel. Będę pierwszy, będę pierwszy.
Węgiel, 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 węgiel. Nie, mój węgiel! Padaj! Ja jestem tu fajny. Węgiel. Jak mam dużo węgla.
Ej, chodź tutaj, pajter.
Super. Czekaj, ja mam węgiel. Ej, kilo mi się skończył. What the fuck? No nie, węgiel się zmarnuje. A my nie lubimy marnować.
Dobra, chodź tu, pajter, zobacz to. Na epicką wieżę.
Jeśli ty twierdzisz, że ta wieża jakakolwiek, o czym w ogóle mówisz, że jest epicka, to znaczy, że to będzie...
Na kamikadze. O, się ścięło. Patrz, ale zobacz, nawet rzeka płynie, znaczy, no może nie płynie, stoi. Zobacz, jezioro.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jest.
Staw. O, stary, mi się to podoba. Mam pomysł na przyszłość, zrobimy tutaj wieżę obserwacyjną.
Ale ja nie wiem, gdzie ty...
Tak, to jest dobry pomysł. O, lewitujący dirt.
Ej, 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 widzę, czy ty... Ej, widzisz taką... Ja nie mogę, ale tu jest fajna góra.
No, nie wiem znowu, gdzie ty jesteś.
A mówisz może o tej samej górze, na którą teraz ja patrzę i tam jest taka biała owca?
No w rzeczy samej. No ale ona jest hardcore.
To jest epickie. A w ogóle ta brzoza na samej górze mnie rozbraja.
<laughs> Tun, dun, tun, dun, tun, dun, tun, dun, tun, dun.
Ale to jest masakra.
Jak z najgorszego horroru. Owca 3D. Tylko w kinach. No.
Ej, ale ta wieża jest naprawdę zajebista.
Właśnie wiem.
A w ogóle